Obłoki srebrzyste to jedno z najbardziej niesamowitych zjawisk atmosferycznych, jakie można zaobserwować na niebie. Chociaż zauważono je po raz pierwszy pod koniec XIX wieku, mimo upływu lat cały czas pozostają rzadkim i słabo zbadanym zjawiskiem. Czym tak naprawdę są i jak powstają? O tym już za chwilę w pierwszym odcinku Mega Pogody. Naukowcy po raz pierwszy zauważyli obłoki srebrzyste w 1885 roku. W 1887 Otto Jess jako pierwszy sfotografował to zjawisko. Prawdopodobnie to właśnie jemu zawdzięczamy nazwę noctilucent Cloud, dosłownie świecące w nocy chmury. Ówcześni badacze uważali, że chmury te powstały po erupcji wulkanu Krakatau w 1883 roku i składały się z pyłu wulkanicznego, który odbijałby promienie słoneczne. Prowadzone w następnych latach badania obaliły tę tezę, gdyż częstotliwość występowania zjawiska nie malała. Na początku XX wieku Alfred Wegener na podstawie swoich badań uznał, że chmury te składają się z kryształków lodu i pojawiają się na bardzo dużych wysokościach. Nie potrafił on jednak w żaden sposób udowodnić swojej teorii. Jednak przeprowadzone badania w latach 60. potwierdziły jego tezę. Dopiero gdy ludzie zaczęli badać kosmos, mogliśmy dowiedzieć się czegoś więcej o tym zjawisku. W 1995 roku naukowcy Uniwersytetu w Utah potwierdzili, że obłoki srebrzyste występują również za dnia, lecz nie są widoczne z powodu wysokości, na jakiej się znajdują. Dodatkowo kąt padania światła uniemożliwia obserwację tego typu zjawisk za dnia. Dzięki satelitom od 2001 roku prowadzone są dokładne badania tych chmur. Naukowcy określili też, na jakiej wysokości występują obłoki srebrzyste. Ma to miejsce w mezosferze, czyli na około 80 km nad Ziemią. Do tej pory naukowcy nie są pewni, jak para wodna dostaje się w tak wysokie części atmosfery. Jedna z teorii mówi, że wilgoć dochodzi przez luki pojawiające się w tropopauzie. Inni uważają, że za ich powstawanie odpowiedzialne są reakcje chemiczne metanu i innych substancji chemicznych. Chmury te widoczne są tylko nocą, gdy słońce znajduje się poniżej horyzontu, ale oświetla od dołu kryształki lodu. Co ciekawe, chmury te występują o wiele częściej na półkuli północnej. Można je zaobserwować głównie późną wiosną i latem. Obłoki srebrzyste tworzą niesamowite widowisko na nocnym niebie. Niektórzy pasjonaci porównują je do zorzy polarnej. Obłoki srebrzyste zdecydowanie są jednym z najciekawszych zjawisk na nocnym niebie. Sam byłem ich świadkiem w ubiegłym roku i muszę przyznać, iż robią wrażenie. W tym momencie właśnie widzicie zdjęcia, które udało mi się uchwycić.
Napiszcie w komentarzu, czy widzieliście kiedyś obłoki srebrzyste. A na dziś to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z naszymi nowymi materiałami. Przypominam, że w każdy wtorek o godzinie 16 i w każdą sobotę o godzinie również 16 pojawia się nowy film na naszym kanale. Fajnie by było, jakbyś wpadł, zobaczył, co tam nowego u nas będzie, a w najbliższym czasie będzie się działo. Dzięki, to by było na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!